Dzień dobry. Dobra, to co? Jesteśmy gotowi. Na kolana! Klękajcie narody! Klękajcie narody! No nie wierzę. Desprej się zepsuł. Nie no, ale awaria. W pustym nie ma nic. Natomiast ten się rozpieprzył. To jest nie do wiary. Jakie to jest gówno. Nowe, panie, ale nadaje się tylko i wyłącznie o to. Lecimy z tym koksem. Sprawdzimy, jak to się ma w palingu na spławiku. Ja wiem, że to leci z tym, z syfem. Ale przezorny, ubezpieczony. <laughs> W pysk strzelił dwanaście. Czyli tak jak powinno być, tak jest. No to. Uciekł dźwięk, więc odepnę mikrofon. Nauczka, nie kupować najtańszych baterii paluszków. To znaczy takich. Dobrze, zobaczyłem, że się skończył zasięg. Mam nadzieję, że słychać mnie było dobrze mimo wszystko.
Moi drodzy, ee, lager. Bardzo mała rurka, <laughs> śmiesznie wygląda, nie widzicie, bo tam wszystko na biało jest. O. Polski lager to już koniec. trzydzieści pięć złotych zestaw. Trochę głośniej będę mówił, żeby dźwięk był w miarę wyraźny. Eee, to rysunki Patrycji. trzydzieści pięć złotych zestaw. Pamiętajcie, dziesięć procent macie go taniej na hasło Browar Gdynia. Trochę to czasu kosztowało, cztery godziny, nie było dekokcji. Jeżeli chodzi o, o jakieś pouczenia, to wyszło słabo, bo, bo muszę powiedzieć, że powin-, ten lager powinien być robiony za pomocą dekokcji, a nie był. Wysładzania, a nie był. Najprostsze, bije i bije, ale no, e, powiem tak, no marcowe wyszło idealnie, patrzę na czas, bo nie chciałem piętnastu minut prze-, przekroczyć. Marcowe wyszło idealnie, bardzo dobrze. Koźlak wyszedł fajny, Majbok, więc myślę, że temu pilsowi też nic nie będzie. dwanaście B L G, równe, jak w twarz strzelił dwanaście B L G. Nie ści-, nie przedłużam, bo nie ma mikrofonu. Będę myślał, co dalej zrobić. Krótki urlop przede mną. Nie wiem, czy będą filmy się pojawiać. Zobaczymy. E, może jakiś live z Trzech Koron w Nowym Sączu. Zobaczymy. E, chciałbym pszeniczne zrobić piwo. E, dajcie znać, co o tym myślicie, krótko mówiąc. Oczywiście na F M-kach. Do zobaczenia.